Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie. Jutro już piątek trzeciego tygodnia Wielkiej Nocy, a jednocześnie pierwszy, pierwszego maja. Rozpoczynamy kolejny miesiąc naszego życia. Pierwszego maja to także w liturgii Kościoła wspomnienie dowolne ku czci świętego Józefa, rzemieślnika. I właśnie z tego wspomnienia pragnę zaproponować do rozważania, do modlitwy Słowo Boże. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chcę zaproponować pierwsze czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, nade wszystko przywdziejcie miłość, która jest spoiwem doskonałości. A w sercach waszych niech panuje pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. A cokolwiek mówicie lub czynicie, wszystko niech będzie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Cokolwiek czynicie z serca, wykonujcie jak dla Pana, nie dla ludzi, świadomi, że od Pana otrzymacie dziedzictwo wiekuiste jako zapłatę. Służcie Chrystusowi jako Panu. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. W oparciu o to słowo przed chwilą odczytane pragnę zaproponować do przemodlenia pewne kwestie. Nieraz w życiu pojawia się, w naszym życiu pojawia się dylemat, w co mam się ubrać. Otwieramy naszą garderobę i wydaje się, że nie mamy żadnego wyboru. I w tym usłyszanym słowie święty Paweł przychodzi nam z pomocą i podpowiada: przywdziejcie miłość. Przywdziejcie szatę miłości. O miłość na modlitwie chcemy jutro pytać, o szatę miłości.
Jest to strój nie tylko na jakieś święta i wielkie okazje. To strój na codzienność chrześcijańskiego życia. Moi drodzy, jutro pragniemy otworzyć nie tyle szafę, ale nasze serce i sprawdzić, czy jest tam szata miłości. Ta szata zawsze jest modna, zawsze pasuje. Pasuje do koloru naszych oczu, do naszej figury. Trudno sobie wyobrazić nasze chrześcijańskie życie, codzienne życie, bez szaty miłości. A więc jutro chcemy w sercu sprawdzić, czy tą szatę mamy, zapytać siebie, czy jej używamy na co dzień, ją przywdziewamy, czyśmy jej czasami nie oddali lub mamy pokusę oddać do sklepu z używaną żywnością. Broń Boże, byśmy tego nigdy nie uczynili. Moi drodzy, możemy zapytać, jaka cnota na ziemi często jest pomijana, niedoceniona, niezauważana. Tą cnotą jest wdzięczność. Dlatego apostoł Paweł mówi do Kolosan i do nas bardzo krótko i jasno. I bądźcie wdzięczni. Postawę wdzięczności chcemy zawsze rozpoczynać od siebie. Bądźmy wdzięczni. Okazujmy wdzięczność Panu Bogu. Okazujmy wyrazy wdzięczności naszym bliźnim. Nie bójmy się używać słowa dziękuję. Słowa, które bardzo często naszych bliźnich mobilizuje do jeszcze lepszego życia, jeszcze większych starań i troski o życie, także o relacje z nami. Uczyńmy wszystko, byśmy nie byli niewdzięcznikami, niewdzięczni. Przemódlmy jutro na modlitwie i przypatrzmy się naszej postawie wdzięczności. W ostatnim zdaniu fragmentu, który rozważamy, Paweł pisze: służcie Chrystusowi jako Panu. Jezus jest tym, którego gestii jest nasze życie i to doczesne, i to wieczne. Jest tym, który jest godzien naszej czci i naszej codziennej służby. Nieraz pojawić się mogą nasze jakieś wątpliwości, jak mam spełniać tą postawę służby. I tu możemy się odwołać śmiało do postaci świętego Józefa, który był przybranym ziemskim ojcem Jezusa, opiekunem świętej rodziny i jak wiemy ze swoich obowiązków, służby i opieki nad Jezusem, Maryją, nad świętą rodziną, wywiązał się w stu procentach. Od niego chcemy uczyć się i uczmy tej postawy służenia Jezusowi jako Panu. Jutro na modlitwie prośmy przez Jego wstawiennictwo, aby ta postawa naszej służby dla Jezusa gościła na co dzień w naszym sercu. Jutro z racji wspomnienia świętego Józefa Rzemieślnika mamy też okazję podziękować Panu Bogu za wszystkich rzemieślników, którzy jeszcze, których możemy jeszcze odnaleźć w geografii naszej codzienności. Ich służba, ich praca, ich poświęcenie dalej są bardzo cenne, ich fachowość. Chcemy prosić jutro ze świętym Józefem, aby takich dobrych rzemieślników nie, nie zabrakło, aby dalej byli obecni w naszym życiu, aby dalej mogli nam tak wspaniale służyć i ułatwiać nasze codzienne życie. Jutro też chciejmy pamiętać, że rozpoczynamy miesiąc maj w szczególny sposób poświęcony czci Najświętszej Maryi Panny. Często staramy się odwoływać do jej wstawiennictwa, prosić ją o, o modlitwę, do niej zanosić nasze modlitwy. Niech ten miesiąc będzie dla nas tego przypomnieniem, że jest ktoś, kto tak bardzo o nas się troszczy, a tym kimś jest Matka Jezusa. To moje propozycje do przemodlenia w dniu jutrzejszym. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Z serca błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże.